Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Nie wiem, jak ty masz, ja przez długi czas się tego musiałam oduczać. Myślę, że, że cały czas, kiedy coś takiego słyszę, to, to się oduczam takiej reakcji, że a weź przestań, to, to co tam, to nic wielkiego. A chodzi mi właśnie o naszą reakcję na, na komplementy, o, też o takie nasze narzekanie na wszystko. No bo był taki czas w moim życiu, że ktoś powiedział mi jakiś komplement, mówiłam, nie no co ty, no przestań, przecież to jest a, dawno kupiona sukienka, a tutaj nie uprasowałam do końca, co ty przestań, gdzie ja świetnie w tym wyglądam. I to były takie reakcje na, na komplementy, na coś, co jest miłego. I tak naprawdę ja nie cieszyłam się z tego komplementu. Ktoś zaczynał się zastanawiać, no, czy właściwie w ogóle dobrze zareagował, że taki komplement powiedział. I z jakichś powodów to była taka nieumiejętność reagowania na, na dobre słowo, na przyjmowanie, na gromadzenie tych dobrych słów. I kolejna rzecz, takie narzekanie. O rety, znowu muszę wstać, a muszę iść do pracy, muszę to zrobić, muszę tamto zrobić, tyle rzeczy jeszcze jest do zrobienia. No i co z tego narzekania? I nic. Nic nie masz z komplementu, nie dajesz sobie prawa do, do przyjęcia dobrego słowa i z narzekania też nie masz nic poza takim zniechęceniem i opadnięciem wszelkich sił do jakiegokolwiek działania. Nie wiem, jak to jest u Ciebie, mam nadzieję, że, że Ty już dawno masz to, to, to za sobą, a jeżeli już, to bardzo rzadko to się u Ciebie pojawia. Bo tak naprawdę zarówno narzekanie nie wnosi nic pozytywnego do, do naszego życia, nic z tego nie ma. Ale to jest taka jakaś nasza natura, że musimy sobie ponarzekać. Nie możesz powiedzieć komuś, że świetnie Ci idzie w pracy, bardzo dobrze funkcjonują wszystkie Twoje biznesy, interesy, no bo co? No bo ktoś albo będzie zazdrościć, albo powie, że nie wiem, oszukujesz, nie mówisz prawdy. Więc łatwiej jest ponarzekać. Jakoś łatwiej dogadujemy się na tej płaszczyźnie narzekania. Jak spotka się dwóch znajomych i sobie razem ponarzekają, co tam złego się wydarzyło, co ich złego czeka i co im się nie udało. Albo jeżeli słyszymy jakiś komplement, to łatwiej nam jest powiedzieć, ach, przestań, no co ty. No to tak trochę przeczymy temu, co powiedziała tamta osoba. Stawiamy ją w takim świetle, że nie wie, co mówi, prawda? Taka jakaś doza naszej, nie chcę powiedzieć fałszywej skromności, bo, bo czasami ktoś naprawdę może mieć poczucie, że, że to nie jest dla niego komplement. Tutaj na pewno dużo jest do zrobienia, jeśli chodzi o podniesienie pewności siebie, bo, bo stąd to się wszystko bierze. Ktoś mówi nam komplement, więc jeżeli mielibyśmy na tym wyższym poziomie pewność siebie, to umielibyśmy przyjąć ten komplement. Wystarczyłoby powiedzieć dziękuję. Na komplement nic więcej nie trzeba. Podobnie z narzekaniem. Jeżeli podniesiemy swoją pewność siebie, no to będziemy dumni i pewni siebie z tego, że coś osiągamy, że coś realizujemy. Nie będzie potrzeby tego narzekania.
I tutaj myślę, że niby takie dwa tematy przeciwstawne, narzekanie i komplementy, ale one bardzo się łączą na poziomie tej pewności siebie, bo jeżeli ta pewność siebie będzie na takim odpowiednim, wysokim poziomie, to komplementy będzie nam dobrze się przyjmować, będziemy umieć je przyjmować. A tą umiejętnością jest po prostu zwykłe powiedzenie dziękuję, ale z takim poczuciem, że okej, rzeczywiście dobrze się czuję w tym, czym jestem ubrana, dobrze się czuję też z moimi kompetencjami, bo tutaj nie tylko chodzi o komplementy na, na nasz wygląd, ale również dobrze ci poszło, świetnie coś zrobiłeś. Więc przyjmowanie takiego, takich komplementów, takie nabranie poczucia właśnie własnej wartości. Bo jeżeli my będziemy mieć na wysokim poziomie poczucie własnej wartości i pewności siebie, to te komplementy będzie nam łatwo się przyjmować, bo, bo już wcześniej my sami będziemy wiedzieć, że na nie zasługujemy. A z tym narzekaniem to też nie będziemy odczuwać potrzeby narzekania, no bo będziemy cieszyć się z tego, co osiągnęliśmy, więc będziemy woleli się tym dzielić i mówić, co osiągnęliśmy, niż skupiać się na narzekaniu. Więc tutaj jest temat otwarty, jeżeli chodzi o podnoszenie swojej pewności siebie, o określenie swoich wartości, ale myślę, że jeżeli ten temat tutaj się załatwi, to komplementy i narzekanie to będzie temat już załatwiony. <laughs> Cześć!